I w lewo. I w prawo.
Mój Boże.
I prosto.
Kurwa, skąd wiesz?
I w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo idź.
Ej, on to grał, kurwa. On ma wujka w Epiku.
Nie. Strzelam totalnie. Prosto. Prosto. Dawaj. No nie, no Rudy, nie! No w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Masz to, musisz.
O mój Boże.
Tak cię prowadziłem dobrze, nie?
No ale to twoja wina.
Aha, bo nie trafiłeś na wyskocznie. No to szybciej, Aster, z tym finałem. Czekamy w lobby. Oho. Witam.
Oho.
O, nie rozwaliła uszu. No way. No to gramy, teraz składy można grać.
Jak tu się wycisza?
<laughs> Nie da się. Każdy twój ruch będzie teraz słyszalny. Aha, i chłop chyba serio się wyciszył. Nagle zamilkł.
To co robimy?
Jak się jąka.
Oho, jednak wali po uszach.
O Jezus Maria.
<laughs> Rudy tylko dwie kobiety, spokojnie.
Jezu, kobiety. O kurwa. Ktoś napisał, jak wyjść z depresji?
Mija.
Nie wchodź w nią.
<laughs> Ktoś napisał.
Że kto?
Czy masz dwubiegunowość?
Chujów sto. Czy... Nie, myślę, że nie mam biegu. Dobra, ty też wypierdalasz.
<laughs>
Jakiś kurwa spaghetto.
Jak byłem dzieckiem, to narysowałem domek i drzewo i ojciec powiedział, że gówno w chuj, ale dziadek powiedział, że zajebisty w opór, bo pamiętał, jak kończy się obraza niepełnionych artystów. <laughs> O, dziadek Sigma. Po pierwsze zaraz będzie Jacob, po drugie będziesz rozmawiał z kobietą zaraz. O! Proszę bardzo. No, witam wszystkich. <laughs> Zrób spin. <laughs> To tak kur... Czekaj, zaraz zrobię. Bo ten śmieć wyszedł. Kamil, naucz się w końcu rizować, a nie uciekasz.
Halo? Halo, cześć.
Halo? Cześć.
Halo, witam.
Witam.
Cześć. Jak tam dzień wam mija?
Co tam? Bardzo dobrze.
Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku.
To się cieszę. To się bardzo cieszę.
To się cieszę. Super.
No i z Quebo na chwilę zmieniłem się w Jakuba Grabowskiego w tym momencie.
Mogę się odezwać, nie uciekniesz?
<laughs>
No i ładnie. O. Jedna jest. Tylko gdzie ten baran? Jezus Maria, on znowu se polazł.
No mówię, baba przyszła, nie?
No baba przyszła. No. A Rudy co się zamknął normalnie, to jest aż niesamowite.
A to on jest?
Czemu mi się kurwa mikrofon wyciszył? Do chuja.
<laughs> O, jest!
Ja cały czas mówię do siebie, kurwa.
Jak to jest mieć dwubiegunowość?
A ja
Nie, myślę, że nie mam dwubiegun... Dobra, ty też wypierdalasz.
myślałem, że ty tak specjalnie cicho siedzisz.
Chciałam wam powiedzieć, że ja bym wam wytłumaczyła, jak to powiedzieć, ale z racji, że jestem jedyną babą, nie będę się poniżać.
Dawaj, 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 dawaj.
No dawaj, dawaj.
Ale mam esse.
Było się nie odzywać.
Wy przeważacie, więc to wy musicie mówić.
O Jezu.
Jakby musicie się nauczyć.
Aha.
Ja bym chciał usłyszeć UW na tym przesterze zajebany.
No. Ta gra jest, nie wiem.
Dobra, nie hejtujcie Aster. Każdy profesjonalny streamer zaczynał od przesterów.
Co? Ja nie liczyłam, już mam za większością. Nie mieszkam sama i chyba mam jeszcze resztkę godności, więc...
Podać wam sztukę.
Aha.
Oczywiście. Jedyna w tej drużynie godność jeszcze ma. XDD.
Halo, słychać mnie? Halo?
Halo, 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 halo. Halo? Halo, jak mnie słychać?
Halo, słychać mnie? Halo?
Halo? Halo? Halo? Halo? O nie! <laughs> Zaraz stąd wyjdę, raz. Aha.
Halo, halo, o co chodzi?
Karasu, ale ty niemiły jesteś.
Jak mnie słychać?
Solcia ci wysłała pieniążki, a ty ją obrażasz.
Halo, słychać mnie?
No i rypówszy. Godność w tym lobby to jeszcze istnieje? Ej, grę nam znalazło.
Jebać.
Przestańcie, proszę was.
Ja pierdolę, kontent mnie też. Siema, czasem sobie coś pogram, czasem sobie coś pogadam, a wy usłyszycie, jak skrzypi mi fotel.
Halo, słychać mnie?
Ale tak to jest bardzo fajnie, zapraszam.
Chuj ci na łeb.
Cza, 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 jebać.
Nie no, nie śmiejcie się z Aster.
Mózg nie mózguje.
Czuję się, jakbym wróciła na wioślarstwo, bo żyję między debilami.
<laughs> Kurwa. Dzięki.
Hasta la vista mañana. Ty kurwo jebana! H w języku hiszpańskim jest nieme. Wyobraź sobie, że H to mózg Dawida, kurwa.
A wypierdalaj, dziwko pierdolona.
Nie istnieje, kurwa, <laughs> nie ma go.
Dobra, masz bana.
Warto było.
Co ty kurwa dochodzisz tam?
Nie powiem. Jara mnie to.
Panowie, jeśli robicie takie rzeczy, to proszę stąd wyjść.
Chcesz dołączyć?
Dawida, zrób dla mnie UW, proszę.
Co?
Zrób dla mnie UW.
Po co?
Dla niego. Dla przyjaciół. Siła przyjaźni.
Aha.
Jara mnie to, Dawid.
Krawędziuję do tego.
Okej, to już robię.
To rób. Jezu.
UW.
Ej, Dawid, przybliż się do kamery na chwilę.
Już.
<laughs>
Złoty.
Dlaczego odpadliśmy?
Bo jesteście słabi.
Aha. Ej, Dawid, a przybliż się do mikrofonu na chwilę. Taki totalnie rozpierdol.
Bo Dawid pyta...
O co chodzi? Nie róbcie tego, błagam was.
No już... Nie róbcie tego, błagam was. Nie, nie róbcie tego, kurwa, fandzie.
Dobra, zamknij pysk, bo ci... Dobra, wypierdalam cię z tego lobby, papa.
<laughs> Chłopaki. <laughs>
Hej, Mercedes. Hej,
No i co tam? No i co tam? Co tam, Jacob? Jak się żyje?
Jest świetnie, jest świetnie, jest okej.
No i co tam, Master? Jak się żyje? Jezusku. No i ona też się nie odezwie. No i papa.
Jazda, jazda, jazda! Jazda, jazda, uuu, więcej, reaguj mocniej. Wow. Policz owoce, nie wpadnij do wspierającej marży.
Halo, zaśpiewamy razem angielska jazda dwa gapy, halo.
Gdy na ekranach pojawi się liczba stan na kafelku z owocem odpowiada medale. Przejdź, złoto.
Owoce kalkulacyjne, pozdrawiam.
Owocne kalkulacje.
No i co tam u was? Co tam u was? Jak się żyje?
Bardzo dobrze mi się żyje, a co tam u ciebie?
Bardzo dobrze też mi się żyje. Chciałbym nie mieć rozpierdolonych uszu.
Weź oddychaj głośniej do tego mikrofonu, bo cię nie słyszę. <laughs> Reaguj mocniej.
Mam dwubiegunowość, mam dwubiegunowość.
Nie, myślę, że nie mam. Dobra, coś wypierdalasz.
Wypierdalasz.
Sam masz dwubiegunowość, debilu, zamknij pizdę, kurwa.
Tu jest Adasiu Morenka.
Dobra, już. Kurwa.
Tu jest Morenka, burdel na Morence. Zobacz, Adasiu, ja z Asią seksu to ja.
Powiedzcie, czy też macie esse, halo, kto ma esse, halo, kto ma esse.
O, zobacz.
Starczy tego, bo mi uszy jebną. No i kurwa, papa. Nie skupiłem się na grze. <clears throat> Chłopaki, co mówicie? <laughs> Nie słyszę. No teraz na pewno nie słyszysz. Nie wiem, czy chcę ich odciszać dzisiaj. Mogę tego nie wytrzymać.
<laughs> Nawet ty, Piotrek? No dobra.
Jebać czarnoksiężników.
Kurwo jebana, ja już
Nienawidzę czarnoksiężników.
Jebać czarną magię. Tylko dobro i Harry Potter. Tak, tak.
Ty, bo my odpadliśmy.
Jebać tego Voldemorta bez nosa, kurwa.
Ja dosłownie przez chwilę myślałem, że ty serio powiesz jebać
<laughs>
czarujących mężczyzn.
Czacza czarnych.
Co?
<laughs>
Ale weźcie już przestańcie serio, bo mi łeb wybuchnie zaraz.
Czas na kolację, zwykle jadam tabletki, bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić. To smakuje jak anyżowe żelki. Wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę z depresji. Wszystko się robi jasne, gdy ich nie ma.
Ej, Michał bana od Twitcha dostał. Co kurwa?
Jak to?
Jak bana od Twitcha dostał?
Ale kto? Maciek?
Michał.
Jak Michał?
Czekaj, kurwa. Nie no, trolujecie.
Max? Niemożliwe.
Nie ma chuja.
Nie.
Nie ma.
Dawid, kończ streama, usuwaj woda, lecimy od nowa. Proszę cię. Zacznij nowego live'a, Dawid. Dawid, rób nowego live'a. Szybko.
Czekaj.
Ogółem przenosimy się na nowego streama, usuwamy woda.
Ten kanał jest obecnie niedostępny z powodu naruszenia wytycznych. Oj, papa, już kurwa, chuj papa.
Dawid, rób nowego live'a, proszę cię.
No i się tu gracie.
Mój kanał jeszcze się trzyma, kurwa, jest jeszcze dobrze. O mój Boże. No i... Ale czuliśmy się bezkarni, kurwa. Może skończymy na dzisiaj, proszę. A co ja tam w ogóle mówiłem wcześniej? Co ja mówiłem?
Nie no.
A ty, Dawid, pamiętasz, co mówiłeś na P wtedy?
Ale to nie u mnie.
A no tak, dobra, to papa Piotrek.
No ale stary, on napisał czacza palić, więc wiesz.
Aha, dobra.
jednak się nie dziwię.
A dobra, Jezu, no ta. Wojtek, zapisuj sobie woda szybko.
Ej, to może zrobię szybki restart, co tak dla pewności tam to wypierdolę.
Zróbmy restart, Wojtek, pobierz woda i zaczynamy.
Jebać
Co ty gadasz? Czekaj.
czarujących magów, bo ich nienawidzę.
Czekaj. Wojtek, usuniesz jak na szybko, nie? Kasuję.
Ale najpierw pobierz. Kasuję woda, ale się obsraliśmy nagle wszyscy. Ja pierdolę.
Czekaj. O, pyk.
Potężna rakietowa liga tytułów.
No nie, bo się auto, bo ten, nie zmieniam tego, co jest na tym wpisane.
Ej, i followa ci zajebało, już nie masz 28, tylko 27.
Nieźle, Michałek.
Max serio spadł z rowerka.
<laughs> Jezu, Michał, nie!
Ja pierdolę, no i znowu bym musiał... Nie, walić to GTA dzisiaj, bo ja też długo nie będę siedział.
Ja do pierwszej dzisiaj będę siedział.
No ja pewnie nawet krócej.
No to ja do północy.
<laughs> Kurwa. Ale ej, <laughs> podoba mi się to, jak się bardzo dobrze bawiliśmy i nagle...
I nagle zrobiło się tak poważnie, kurwa, i chuj.
Jezus Maria. Tak sobie śpiewamy, śpiewamy i patrzę, że coś z Caps Locka Piotrek napisał, jest dużo XD.
I nagle, kurwa...
I tak, takie zatrzymanie. Dobra.
5 Wiktorii? Ja pierdolę. Dobrze, że jest tylko jeden Kamil. Jestem jedyny w swoim rodzaju, niepowtarzalny.
No.
Znaczy był taki drugi Kamil, ale z Jasper Garda.
Ej. A jakby tak się zastanowić,
No.
Kamil to jest osoba chora na spermę.
<laughs> Kurwa, teraz już tego nigdy nie odzobaczę, co ty mi zrobiłeś? Szybkie wakacje. Albo tam był...
Michał dla administracji Twitch Dawida.
Jezu. <laughs> Co ja z wami mam? Ostatnio musiałem woda pobierać, teraz tak samo niedługo każdy stream będzie trzeba dokumentować, bo wszystkie jak leci są banable. I takie są najlepsze. Nie idzie się wybronić. Jak się nie idzie wybronić, jak już jestem wybroniony? Mam screena. Poza tym ja jestem na prawie, więc co ty mi tu w ogóle będziesz mówić? Ja znam cały kodeks karny. Jestem prawnikiem, rozumiesz? To będę za 2 lata.
Łato?
Mam nadzieję, że kiedyś będziesz potrzebowała pomocy prawniczej, wybierzesz przypadkiem mnie, bo nie będzie wiedziała, że ja to ja i cię tak upierdolę, że trafisz na dożywocie. <laughs>
<laughs> Co ty gadasz, człowieku? Widać, że Kamil nie tylko z imienia. <laughs> Ta, ja mam kolosa za miesiąc twojego prawa. Uuu.
O, to byś nie zdała.
Opa!
<laughs>
Nie mów tak. Pójdę prędzej w lewo niż do ciebie na prawo.
Ja pierdolę, co za chujowy żart.
Kurde, prawie cię przytrzymałem.
Nie wiem, żartuję, byś zdała, tak?
Oczywiście, że tak.
Prawie.
Prawie? <laughs> Co?
<laughs> Tak, żeby ci punkta zabrakło. Ty, żebyś życia zaraz nie zdał. No, urodziłem się rudy, ja już nie zdałem na samym początku, więc nie wyszedł ci ten żart.
Chłopco prologu nie przeszedł.
No właśnie. Nie denerwuj mnie, bo się popłaczę.
On.
<laughs> A, no to ja na przykład też nie lubię Dawida.
Och. No ja nie cierpię tego rudego.
Tylko że nie ma żadnego ale.
No, <laughs> +1. Ja po prostu go nienawidzę.
Co za kurwa spell. Piszcie nam, jak dobrze robi sobie w Among Us.
Co?
Czego my się dowiadujemy tutaj, kurwa, Dawid?
Ja sam nie wiem, o co chodzi. Co napiszę?
Dobra, Potler, koniec współpracy. Mamy otwarte miejsce, kurwa, w grupie streamerów najlepszej na świecie.
Kontrakt z użytkownikiem Karasu nam się kończy powoli, tak się składa i będziemy mieli wakat w ekipie chyba.
<laughs>
Zwłaszcza po tej historii. Dobra. Potrer unmod. Wojtek unmod. No i kurwa lecimy. I Rudy też unmod.
Dobrze, że mnie nie zauważył. Kurwa, właśnie mówiłem, że mnie nie zauważył.
Dobra, ta Wika to leci tam w chuja na tym czacie, nieźle. Możecie dać gotowość?
Odsłuch na żywo, odsłuch na żywo.
Dawid, za ile pierniesz w mikrofon, tatusiu?
Siedzę i patrzę w kominek.
Michał, nie mów tak do mnie, okej?
Jeśli tym razem nie jebnie, nie żyję. Albo się wezmę za winę.
Okej.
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 Ja.
Ja.
Rudy, za ile pierdniesz? Za 5 minut.
Dobra, macie bana, bo już mnie wkurwiacie na tym czacie. Widzę, że Michałek się rozkręca. A ja go zaraz ukrócę.
Patrzcie na
Czekają tylko na ciebie. Jesteśmy dostępni w całej Polsce. Oni tylko chcą bawić się twoim brikiem.
Co ty puściłeś?
Możesz to w mniej niż 23 sekundy. Na co czekasz? Po prostu pisz.
Aster chciała sobie pograć, przyszła i nie wytrzymała.
Ona tak, Rudy chyba się mnie nie będziesz bał, nie? <laughs> I chuj, to ona wyszła.
Mogę się odezwać i nie uciekniesz?
No i ładnie.
Żyję w strachu przed potężnym Rudym.